Pamiętajcie Państwo, że drzewko sztuczne, te, które kupujecie, rozkłada się prawie pięćset lat. Jest tworzone z różnego rodzaju chemicznych środków, które są naprawdę szkodliwe dla środowiska. To drzewko, które my proponujemy, jest wyhodowane na specjalnych plantacjach, żeby podczas Wigilii kawałek tego lasu mieli razem właśnie przy stole wigilijnym, żeby te olejki eteryczne nadawały świąteczną atmosferę. Namawiam Państwa na choinki naturalne. Te choinki nie są pozyskiwane dla szkodą, ze szkodą dla lasu. To jest, proszę Państwa, ze specjalnych naprawdę naszych plantacji, jak również ze specjalnych cięć pielęgnacyjnych. Pamiętajcie Państwo, że ta choinka to jest naturalna, naturalna, która rozkłada się bardzo szybko. Zawsze możemy ją wykorzystać, czy na kompoście, po, możemy spalić na ognisku. To jest naturalne, to nie jest szkodliwe dla środowiska. Czekamy na Państwa. W Nadleśnictwie Milicz uruch- uruchamiamy sprzedaż choinek od czternastego grudnia. Od samego rana można przyjechać, wybrać sobie taką choinkę, która będzie Państwu pasować do, pod każdymi rozmiarami. Inne nadleśnictwa w całym kraju prowadzą sprzedaż choinek i również są to choinki spe- ze specjalnych właśnie plantacji, założonych właśnie pod kątem świąt. Yy, mamy specjalne kwatery, które mamy podzielone na lata, więc w tym roku mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci, ze specjalnej kwatery pozyskujemy choinki, także proszę się nie martwić, dla każdego wystarczy. My jesteśmy przyzwyczajeni do świerka, ale mamy również świerka kującego, mamy jodłę, mamy różnego rodzaju odmiany. Pamiętajcie Państwo tylko o tym, żeby tą choinkę umieścić w stojaku z wodą, żeby ta choinka miała wodę, ona dłużej postoi. I nie stawiajcie ją przy kaloryferze, żeby, bo to będzie powodowało nagły, szybki opad igliwia. To są takie naj, najcenniejsze rady, które będziecie, dzięki temu będziecie mogli się cieszyć długo świąteczną atmosferą w domu właśnie z naszą choinką.